Witam serdecznie wszystkich traderów. Dada z tej strony mówi z Dadas Trading Room Discord server. Jest to, prawda, mój serwer na platformie Discord, gdzie codziennie streamuję na żywo wszystko, co robię, czyli widać mój ekran, widać, co robię, można ze mną porozmawiać, widać także, jak traduję. No i serdecznie zapraszam wszystkich. Oczywiście to jest całkowicie za darmo, bezpłatnie, każdy może sobie tam dołączyć i każdy może dołączyć do kanału głosowego albo do kanału tekstowego i tradować razem ze mną, jeżeli chce oczywiście. Oczywiście codziennie też robię podsumowanie dnia właśnie o tej porze, czyli jest 10 wieczór, wieczór w nocy, nie wiem. Oczywiście ja traduję tylko i wyłącznie DAX-a, DAX 30, no i sporadycznie jakieś tam inne eksperymenty robię, tak jak wczoraj. Może jeżeli wczorajszy film oglądaliście, to wiecie, że miałem założoną pozycję eksperymentalną na parze dolar australijski do dolara amerykańskiego. No i czyli tak, no, kangura, takiego popularnie zwanego kangurem. No i tam niby taka jedna formacja, która niby miała się spełnić, ale się oczywiście nie spełniła. Zaraz to pokażę na koniec. Natomiast jeżeli chodzi o DAX-a, no to widzimy, że DAX dzisiaj to zasadniczo miał taki dzień konsolidacyjny wokół istotnego pivota z wczoraj, prawda? Tak zwanego pivota Dadasa. No oczywiście trochę do góry zrobił więcej pipsów niż na dół, ale summa summarum cały zasięg dzienny 282 pipsy, to jest tak całkiem przyzwoicie. No i dał kilka możliwości, żeby zarobić. Ja oczywiście dzisiaj tradowałem nie tyle wykres główny, tylko wykres właśnie ten range barowy. I tutaj w tym momencie tradowałem to w ten sposób. To znaczy szukałem po prostu okazji, prawda? I kilka miałem lepszych, kilka troszkę gorszych. Pierwszą okazję miałem tutaj. Wszedłem, o, założenie mniej więcej takie, żeby zrobić 20 pipsów. Natomiast no, nie udało mi się, zamknąłem wcześniej, 10 pipsów miałem, tak? Znaczy miarka była inaczej ustawiona, to nie tak była miarka ustawiona. Miarka była poprzednio ustawiona w taki sposób, żeby o tutaj, nie zero line, tylko tak była.
Czyli zasadniczo miało to być w ten sposób, prawda? Miało to być w ten sposób. Ja tutaj miałem troszeczkę take profit obsunięty niżej, bo miało tutaj być tego take profitu 15 pipsów od tej linii, czyli troszeczkę więcej od tej tutaj, czy 20 od tej. No i tutaj wziąłem 10 pipsów, potem tutaj cena znowu odbijała, ja szedłem w longa w taki sposób. Natomiast no tu bardzo mi się to nie spodobało, to cofnięcie i znaczy stop loss też był inaczej ustawiony, stop loss to był tam niżej, bo tutaj też miałem, tak powiem, zmodyfikowałem parametry miarki później i zaraz Wam pokażę jak. W każdym razie tutaj uciekłem szybko z tego trade'u i bardzo dobrze zrobiłem, bo przynajmniej nie straciłem, bo cena jednak poszła w dół, nie do góry. Potem tutaj wchodziłem znowuż w shorta i no też za szybko, że tak powiem, z niego wyszedłem. Tutaj było spokojnie, można było, jakby się odczekało, to by take profit był zaliczony. No trudno, nie miałem cierpliwości. Tutaj miałem trochę więcej cierpliwości w tego longa i znowuż też cena poszła do take profitu trochę później. Natomiast no ja wziąłem 13 pipsów, czyli całkiem fajnie. I jeszcze jeden trade, który też tutaj, tu już było właśnie, dlaczego tak, bo tutaj jest dzisiaj raptownie półtora lota, prawda? Czyli znacznie więcej niż tam. Dlaczego? Właśnie dlatego, że zmieniłem parametry w Dadas Trade Ruler i postanowiłem, że tutaj dam na zero line click, tak? Czym się charakteryzuje zero line click? No zero line click charakteryzuje się tym, że miarka ustawia się w ten sposób. Oczywiście jeszcze dodałem jeden warunek tutaj i jeszcze muszę nad tym podpracować, bo tutaj jeszcze ta linia mi przeszkadza, ta dodatkowa linia, która się tutaj rysuje. Ona jeszcze wprowadza tutaj pewien taki jeden dings, gdzie no czego nie chcę w pewnych warunkach. Więc zmieniłem tutaj parametry, prawda? Jak zmieniłem te parametry, to mi się otworzyło półtora lota. No to też widać, że ten trade byłby całkiem ładnie tutaj nawet do take profitu wzięty, bo tutaj stał take profit, a nawet więcej.
Ale tutaj o co chodziło? Chodziło o to, że ja tutaj odrabiałem pewną stratę, oczywiście nie stąd, tylko właśnie tą stratę tutaj na tym eksperymencie, no bo ponieważ no według założeń tej formacji, która tutaj się rozbudowała, to niby, że cena powinna spadać niżej, no ale cena, jak widzimy, dzisiaj nawet dawała zysk, no ale się wróciła i potem jeszcze raz dawała zysk, ale się potem wróciła już do góry. Więc jak już drugi raz się wróciła tam do góry, no to znaczy, że tamta formacja to już została zupełnie zanegowana, więc ja tą pozycję zamknąłem w cholerę. Minus 39 pipsów za 0,01 lota, to jest jakieś tam 3 dolary z hakiem. Natomiast tutaj właśnie ta pozycja mi to odrobiła prawie dwukrotnie, więc no, o to mi w sobie chodziło tylko, prawda? Natomiast no, jak widzimy, tutaj trading z M15 byłby może troszeczkę bardziej utrudniony, bo takie długie świece się rysowały i potem już rynek dalej nie szedł. No, na M15 to zupełnie nam nic nie powie, bo to wygląda tak i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, prawda? No bo zupełnie kontekst nie, wygląda jakby takie łapanie nie wiadomo gdzie, prawda? No bo dlatego, że nie było to tutaj tradowane, tylko tutaj tradowane. No. Natomiast poświęciłem dzisiaj trochę czasu właśnie jeszcze na modyfikację miarki i tej Dadas Trade Rulera, gdzie tutaj właśnie jeszcze mówię, jeszcze muszę jeden parametr tutaj zmienić, bo wpadłem też jeszcze na jakiś inny pomysł, ale o tym na razie nie będę mówił. To jeszcze jest, testy są przede mną tamtego pomysłu. Znaczy nie tyle testy, co po prostu realizacja i sprawdzenie, czy to będzie działało tak jak w założeniu jest, czy nie. No to się okaże. No i to wszystko na ten temat dzisiaj. Znowuż dzień jest bardzo ładny, bo sporo trade'ów i wszystkie na plusie, a jeszcze mogłyby być lepiej na plusie. No ale to już mówię, to już ja jeszcze muszę tutaj parę rzeczy przejrzeć i ten. No, dobra, no to tak. Lajkujcie, subskrybujcie, wciskajcie ten dzwonek, żeby was powiadamiał.
Kiedy moje filmy się pojawiają, dzielcie się z innymi, prawda, czyli no, podajcie dalej. No i dołączajcie do mojego Dadas Trading Room Discord serwera, linka macie pod spodem w opisach. No i jeszcze poza tym, no to jeżeli no, na moim tym Dadas Trading Room Discord serwerze jest taka rola VIP-owska. Rola VIP-owska jest dla tych, którzy chcą mnie w jakiś szczególny sposób wspierać i jest tam taki, czy bądź to przez Patreona, bądź to jeżeli nie chcą przez Patreona, no bo Patreon jednak dolicza, więc no, jest drożej niż normalnie. Normalnie można przez PayPala też, <laughs> przez PayPala, prawda, można normalnie się ze mną umówić, a ci, którzy mają moją rolę VIP-owską, mają bardzo wiele różnych dodatkowych korzyści. Dzięki serdeczne za dzisiaj, trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie i do jutra, cześć.